Były współpracownik Katarzyny Dowbor przerwał milczenie. Wyjawił, jak dziennikarka zachowuje się, gdy kamery gasną. Katarzyna Dowbor ma ogromne doświadczenie w pracy w telewizji. Nic więc dziwnego, że przez lata wyrosła na jedną z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarek w kraju. Widzowie, którzy znają ją tylko z zaszklanego ekranu, są jednak bardzo ciekawi tego, jak prezenterka zachowuje się w mniej formalnych sytuacjach. Rąbka tajemnicy na ten temat postanowił uchylić właśnie były współpracownik Dowbor. Jego słowa nie pozostawiają już żadnych wątpliwości. Katarzyna Dowbor była prowadzącą najpopularniejszego programu o remontach. Tak zachowywała się, gdy kamery były wyłączone. Katarzyna Dowbor przez dekadę była prowadzącą programu Nasz Nowy Dom. Prezenterka 2 lata temu pożegnała się jednak z telewizją Polsat i zaczęła na nowo kreować swoją karierę. Mimo to wciąż wielu widzów wspomina odcinki programu z jej udziałem. Wielu fanom wydawało się, że Katarzyna Dowbor na planie programu pojawiała się tylko na chwilę, po to by porozmawiać z rodzinami, udekorować wnętrza i oddać właścicielom klucze do ich domów. W rzeczywistości wyglądało to zupełnie inaczej. Prezenterka angażowała się w sprawy remontowe. Bardzo przeżywała także historię uczestników. Przez wiele lat z Katarzyną Dowbor na planie programu Nasz Nowy Dom pracował ekspert budowlany Maciej Pertkiewicz. Mężczyzna z ostatniej rozmowie z agencją Newseria Lifestyle postanowił wyjawić, jak prowadząca programu zachowywała się za kulisami. Jego słowa mogą niektórych zaskoczyć. Współpracę z Kasią Dowbor wspominam wspaniale, zresztą nadal mamy ze sobą kontakt, czasem do siebie dzwonimy, rozmawiamy sobie o różnych sprawach prywatnych i zawodowych. Wiem, że zawsze mogę do niej zadzwonić, poradzić się, bo jest niezwykle doświadczoną telewizyjnie osobą, więc jak mam jakieś wątpliwości czy pytania, to mogę od niej dostać taką poradę. Jest to niezwykle cenne, a tak po ludzku bardzo się polubiliśmy na planie naszego programu i myślę, że ta przyjaźń przetrwa jeszcze bardzo długo, przyznał. Katarzyna Dowbor wiele nauczyła się na planie programu Nasz Nowy Dom. Katarzyna Dowbor na planie programu Nasz Nowy Dom ponoć wykazywała się niezwykłą dociekliwością. Dotyczyło to także pracy fachowców. Ich doświadczenie pomogło nawet prezenterce przenieść pewne rozwiązania do życia prywatnego.
Kasia była dociekliwa i to nie było tak, że ona jakieś rzeczy udawała tylko na potrzeby zdjęć. Jak miała coś zrobić na planie, to zawsze chciała wiedzieć, jak, czym, jeszcze nawet później potrafiła dopytywać o szczegóły, o różne rzeczy. Wiele rzeczy z programu przenosiła też do siebie do domu, może nie wszystko robiła sama, ale pewne pomysły wykorzystywała. Myślę, że ten program dał jej dużo wiedzy merytorycznej i praktycznej, jeżeli chodzi o remonty we własnym domu, dodał w rozmowie mężczyzna. Nic w tym dziwnego, w końcu na planie programu Nasz Nowy Dom zawsze pracowała doświadczona ekipa, która stawiała na jakość wykonywanych remontów. Jeśli się uczyć, to tylko od takich ekspertów.